Cześć, jestem Klaudia, a to kanał No i Już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. I lecimy. Wyjaśnię, w jaki sposób należy a. Badać zapach substancji. No to zapach substancji badamy w taki sposób, że kierujemy strumień tej pary lub czegoś, co nam się wydobywa z probówki, ruchem wachlującym. Tak to się nazywa. Z tego względu, że jakbyśmy to od razu podstawili pod nos, a to by było trujące, no to byłaby lipa, bo by nas mogło albo oparzyć w ten nos, albo ogólnie kaput. Także pamiętamy, że zawsze z dala i tak sobie wachlujemy ten zapach w kierunku naszego nosa. Ok, B. Ogrzewać w płomieniu palnika ciecz znajdującą się w probówce. No to najważniejszą rzeczą jest to, że nie bierzemy probówki bezpośrednio do łapy, bo jak będzie nam to, mm, podgrzeje nam się to za bardzo i będzie za ciepłe, probówka nam może wybuchnąć w ręce. Czyli znowu byłaby kapa. Także bierzemy tą probówkę w jakieś, najlepiej drewnianą rączkę, czyli trzymając łapie drewniane. I teraz musimy mieć wylot skierowany w odwrotną stronę niż do nas. Tak? Że znów jakby coś się podgrzało i zaczęło niebezpiecznie parować, no to to się nie będzie działo w naszym kierunku. I w sumie to tyle. Trzeba po prostu zawsze zachować bezpieczną odległość od ręki i od naszego nosa. No i już.